Witajcie kochani, witajcie. Dzisiaj kolejny odcinek z Korga Krossa. Dzisiaj pokażę Wam, jak e, zrobić szybkie połączenie brzmień i szybki podział klawiatury, który możemy zrobić za pomocą przycisku Split and Layer tutaj, który mamy. I teraz tak, e, na początek przechodzimy sobie przyciskiem program w wybór programów. Tutaj takie diody się będą Wam świecić. Weźmy sobie takie organki. I teraz e, przyciskamy przycisk layer. I mamy tutaj, moi drodzy, u góry, e, jakie brzmienie zostanie zlayerowane. Ale możemy sobie po prostu teraz wybrać e, program, prawda? Również. Więc sobie zmieniamy. On nam się przełącza w taki widok, ale uwierzcie mi, że, że on, jak zatwierdzimy, to połączył nam te dwa brzmienia, tak? I na całej klawiaturze mamy połączone te dwa brzmienia. Dobrze. A teraz co zrobić, żeby, moi drodzy, po, podzielić klawiaturę? Otóż wybieramy sobie pierwsze brzmienie. Niech to będzie klasycznie fortepian. Tak. I teraz, żeby podzielić klawiaturę, moi drodzy, znowu używamy przycisku e, Split Layer. Tylko, moi drodzy, teraz użyjemy sobie tutaj przycisków podekranowych. Teraz użyjemy sobie przycisku podekranowego Page, tego tutaj. I użyjemy funkcji Split, która jest tutaj, jak widzicie, pod nim napisana, prawda? I w tym momencie mamy bas w lewej ręce a pianino w lewej. Moi drodzy. Takie funkcje szybkie możemy wykonać za pomocą przycisku split i layer właśnie w tym instrumencie, kochani. Taki chciałem nagrać filmik. Zapraszam Was serdecznie do kolejnych filmów na temat Korga Krossa. Dziękuję Wam za uwagę i do następnego. Trzymajcie się, cześć!